Prawdziwy sos bolognese powinniśmy przygotowywać w ten sposób, że rzeczywiście zaczynamy od smażenia włoszczyzny, krojonej cebuli, selera naciowego, marchwi. Może być też oczywiście nieduża ilość czosnku. Następnie do tego powinno być wrzucone surowe mięso, wszystko delikatnie podlane winem, a na koniec dodane pomidory, no i oczywiście przyprawy. Tutaj troszeczkę Radek namieszał.
To od razu właśnie połączę ten bulion z tą pomidorową pasatą czy przecierem pomidorowym. Też na oko mniej więcej.
Zimna pomidorowa. Raz proszę.
Już się robi. Z makaronem czy z ziemniakami?
Nie, samą poproszę. Zimną pomidorową.
I wrzucam jeszcze pomidory takie krojone z puszki.
Po pomidorach natomiast trafiły przyprawy. No i tu jest znowu dla mnie totalne zaskoczenie, bo poza bazylią i oregano trafiły również zioła prowansalskie. A tak naprawdę, gdybyśmy się wczytali w skład ziół prowansalskich, obie przyprawy znajdują się w ziołach, o których wcześniej już powiedziałem.